Witajcie w dzisiejszym odcinku Polatane T V. Pokażę Wam budowę skrzydła i jak wystartować ze skrzydłem. Zapraszam. To jest krawędź natarcia. Tutaj mamy bryty, które usztywniają nam krawędź natarcia. Tędy skrzydło łapie powietrze, co widać. Mamy krawędź spływu i mocowania do linek. Zawsze przed każdym lotem trzeba sprawdzać, czy nie są tutaj w jakiś sposób naruszone. Przy uprzęży natomiast mamy taśmy nośne, które są rozdzielone na rząd A, rząd B, rząd C, rząd D i sterówkę. Sprawdzamy, czy nasze linki nie są poplątane, sprawdzając po prostu każdy rząd po kolei. Taśmy mamy przyczepione za pomocą karabinczyka do naszej uprzęży. Robisz. Teraz zaprezentuję start odwrócony alpejski, który polega na tym, że stajemy przodem do skrzydła. Po wpięciu się do karabinczyków taśmy mamy w ten sposób, wyrywamy sterówki i łapiemy taśmy A. Ale tak będą przekręcone, więc musimy podłożyć pod i teraz złapać oburącz. W momencie, w którym skrzydło nam ucieka, puszczamy jedną rękę ze sterówką i zaciągamy sterówkami. I obrót. I napieramy. Podchodzimy pod skrzydło. Skrzydło w kalafior zwijamy, gdy mamy niedaleko do miejsca startu, bądź gdy mamy czyste podejście. Jeżeli są krzaki, no musimy włożyć skrzydło do worka. Wpinamy sterówki, łapiemy razem wszystkie linki, zwijamy i podchodzimy do skrzydła.
Nasze skrzydło już zaczyna tworzyć kalafior. Dociągamy linki do końca. Jeżeli jeszcze jest dość luźne, to można poszczególne linki sobie podociągać. I zakładamy na plecy. Idziemy do miejsca startu. Teraz pewnym zdecydowanym ruchem wyrzucamy nasze skrzydło. Jeżeli dobrze był złożony kalafior, to powinniśmy startem odwróconym alpejskim bez problemu je rozwinąć, żeby przygotować je do startu. Więc wypinamy sterówki, łapiemy taśmy i próbujemy. Jest już prawie gotowe do startu. Tam się nam zaplątało, ale teraz to już się uda. I mamy rozłożone skrzydło. I gasimy, mocno zaciągając sterówki. Teraz zaprezentuję start klasyczny, który polega na tym, że jesteśmy tyłem do skrzydła. Start ten przydaje nam się bardzo przy startach z napędem P P G. No i w górach, kiedy słabo wieje. Sterówki mamy w ten sposób, wypinamy. Ręce wkładamy pod taśmy, łapiemy taśmy A i rozkładamy ręce, naprężając taśmy. Spróbujemy wyczuć, czy jesteśmy w środku, czuć to na rękach. Cofamy się i zasuwamy do przodu. Ile fabryka dała. Gdy skrzydło jest nad głową, je przyhamujemy. Jak wcześniej możemy sobie z nim pójść kawałek. Napieramy oczywiście, kładąc się prawie że na twarz i biegniemy. Biegniemy mocno i skrzydło zaczyna nas nieść i w przypadku górki już startujemy. I gasimy skrzydło, mocno pociągając sterówki. Dzisiaj to już wszystko. Jeżeli się podobało, to subskrybujcie mój kanał i łapki w górę.